BBS, witam, witam. Tego typu zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie. Tego typu, wow. Właśnie, jak tam? Święta wielkanocne. W ogóle życzę wam wesołych świąt wielkanocnych. Tego typu. Właśnie, wow. Tego typu. Słuchajcie, widzowie. Zapraszam na mój kanał, bo we wtorek będzie teledysk tego typu. Słuchajcie. Zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie, żeby was było coraz więcej, bo naprawdę to będzie sztos. Jak widzieliście przybitki, to fajnie będzie to wyglądało całkiem. Słuchajcie, to jest właśnie to, że trzeba po prostu przygotować się we wtorek, po świętach tego typu, widzowie. Nie wiem, czy dzisiaj live'a zrobię, słuchajcie, bo są święta, każdy chce sobie odpocząć tego typu. Zobaczę, słuchajcie widzowie, zobaczę co i jak, bo na razie to są święta, no to wiecie. To, że robię filmik, to po prostu chcę was poinformować co i jak, żebyście byli w temacie tego teledysku we wtorek. Słuchajcie widzowie. No, powiem wam, że na Wielkanoc to ładna pogoda, ciepło. Oby widzowie nie wróciła zima. Nic nie wiadomo, jeszcze może sypnąć. Słuchajcie. Nic nie wiadomo co jak, no po prostu, <laughs> słuchajcie, no takie życie, jak się mówi. Słuchajcie. Dobrze, że ten wiaterek jest, bo chociaż przyjemnie jest. Nie jest tak jakby duszno, bo jest fajnie właśnie. No, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu. Zobaczymy, czy dziś będę odpalał live'a, czy nie, no to sam zdecyduję. Ja najczęściej, jak są święta, nie odpalam live'ów. Ale pomyślę, jak zobaczę, że udostępniacie kanał, zasubskrybujecie kanał i będziecie wysyłać, to w ramach tego, że jest Wielkanoc, to w ramach tego może zrobię live'a. Ale to wszystko jest jakby od was zależy, w zależności, sorry.
Słuchajcie. Widzicie? Nie jestem skurwysynem. Tylko wy jesteście niektórzy skurwysynami. Wiecie o tym dokładnie. Bo coś wam nie pasi, bo chcecie. To ja ustalam zasady. Nie wy, tylko ja. Dlatego zawsze tłumaczę i będę wam tłumaczył, że to, że wy chcecie, gówno mnie obchodzi. A jak ja o coś was proszę, też macie to w dupie. Coś jest za coś. Słuchajcie. Widzicie? To jest to. Odbija się piłeczka. Wy chcecie, to dlaczego ja nie mogę chcieć od was coś? Żadnego kurwa wsparcia od was nie ma. To jest takie przykre trochę dla mnie. Tu lubicie nas, szanujecie rzekomo, że jesteście fanami, fankami, inne rzeczy, a jakoś nie możecie się przebić. I mieć w dupie te hejty, które na nas się narzuca. Ja już mam to dawno w dupie i będę miał w dupie. Ja się nie przejmuję. Bo hejty są i będą. Tego się nie da ominąć. Trzeba po prostu mieć to 4 litery, jak się mówi. A wy jak nie macie 4 litery, tylko się boicie, to już nie moje życie, nie moja broszka. Tego typu. Widzicie? To jest właśnie to, co zawsze tłumaczę wam. Olejcie sobie te tematy, które ludzie tam wam nakręcają, bo to was nakręca, nie mnie. A wy łykacie wszystko, co popadnie. Bo w internecie. Ale słuchajcie, jak robię live'y, czy na TikToku, czy na YouTubie, objaśniam sytuację. A i tak macie to gdzieś, założę. No to sorry, tak to nie możemy grać. Słuchajcie. Moje zdanie jest tak, że nie umiecie doszanować czyjejś pracy. Automatycznie pokazujecie, że nie szanujecie swoich rodziców, którzy wam dają od siebie coś. Jak nie wasi rodzice, to powiem wam, żebyście byli w szarej dupie. Macie koryto, macie gdzie spać, to co chcecie dostajecie.
Tak nie wasi rodzice. Słuchajcie, no. No ale cóż, wy jesteście najmądrzejsi na świecie. To, co kiedyś ja wyprawiałem, to było co innego. Ja wiedziałem, co się dzieje. A teraz jestem sobą. I nie muszę grać. A wy umiecie podkręcać, niepotrzebnie <laughs> takie podkręcanie plotek. O. Bo wy nakręcacie plotki, chcecie nas ośmieszyć tego, ale wam się tu nie udaje, bo ta plotka jest tak nakręcona, że ta osoba, która robi plotki, to promuje mnie, Kobrę i kanał cały. Słuchajcie. I ja jestem jakby górą. Bo przez wasze plotki promujecie kanał. Mnie. No poprzez wasze takie <laughs> głupie, niepomyślane te inne rzeczy. Hejty są i będą, no. Z tym się liczę. No ale wy się nakręcacie. I to bardzo. Wy się tak nakręcacie, że ja to nie się zastanawiam. Kto jest tu głupszy? Ja czy wy? Ludzie. No. I to jest właśnie to. Słuchajcie. Bo ja też tak z punktu mojego widzenia, jak obserwuję was. Bo ja sobie obserwuję, jestem cichy, sobie tam obserwuję was, to naprawdę to jest tragedia. Patologia internetowa wasza, z waszej strony jest. Nie z mojej, tylko z waszej strony. Patologia internetowa. Ja wiem, że teraz XXI wiek to tam tego. No ale z punktu mojego widzenia, słuchajcie, wasi rodzice powinni pilnować, co dziecko robi w internecie. A tu nie ma. Tutaj już się awanturujecie, inne rzeczy. Co wychodzi? Gówno. Prosto. Chodzicie na straż swoich rodziców. Mi zabierzesz, to ja nie wrócę do domu. Słabe. Bo na co się tak robicie? Nastraszacie swoich rodziców, jak wam nie oddadzą, nie wiem, laptopa, komputer, konsolę czy inne rzeczy, to ja uciekam z domu. No to trzeba być pojebie, żeby tak nastraszać swoich rodziców. Nie to, że wasi rodzice troszczą się, to jeszcze wy straszycie?
Swoich rodziców? Jak nie, kurwa, wasi rodzice, to by się zginęli. Naprawdę. Słuchajcie. By się zginęli w chuj. No ale cóż. Jesteście na mądrzejsi, to weźcie może idźcie do roboty, załatwcie urzędowe sprawy papierkowe za rodziców. Czy będziecie tacy bystrzy później? Chyba nie. Prosto. No widzicie, jak was rozgryzłem, bo ja was rozgryzłem. Ja obserwuję wasze zachowanie, wyczynki na komentarzach, inne rzeczy i widzicie, mleko się rozlało tego typu. Wow.